Jeżeli zostawisz subika z łapką w ciągu dziesięciu sekund, to wygrasz każdą grę w Fortnite. Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie powiem ci o mega exploicie, dzięki któremu możesz dołączać do meczów, gdzie są tylko boty. I jeszcze przed rozpoczęciem przypominam o trwającym konkursie o sprzęcie gamingowym, a więcej informacji, jak wziąć udział, znajdziecie w filmie w karcie. Standardowo na ekranie wyświetla wam się pięć ostatnich subskrybentów, wielkie dzięki, a jeżeli ty chcesz się tutaj znaleźć w następnym filmie, wystarczy, że zostawisz subika oraz łapkę w górę pod tym filmem. I jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to proszę cię o zasubskrybowanie go, gdyż aż siedemdziesiąt dwa procent osób, które oglądają moje materiały, mnie nie subskrybują. Jest to dla ciebie tylko jedno kliknięcie, a mi pomaga w rozwoju tego kanału. Przypominam, że możecie mnie wesprzeć swoimi zakupami Fortnite, wpisując mój kod wesprzyj twórcę SIGU-YouTube w sklepie, za co będę mega wdzięczny. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od omówienia nowości ze świata Fortnite z ostatnich dni. Pierwszym newsem jest błąd, o którym mówiłem na filmie kilka dni temu, związany z helikopterami, natomiast dotyczy on też również łodzi. Epic zostało bardzo pochwalone dzięki dodatkom do Fortnite rozdziału drugiego. Łódź i śmigłowiec to dwa najbardziej zrównoważone pojazdy, jakie gra kiedykolwiek widziała. Oznacza to, że pojazdy te są wyważone przy prawidłowej pracy. Widzieliśmy kilka niedociągnięć w obu z nich, lecz jedynie na wczesnym etapie ich życia. Helikopter pozwalał latać nad burzą, aby wyleczyć przeciwników za darmo, a łódź popchnęła graczy pod mapę na krótki czas. Mamy jednak kolejną usterkę, która wydaje się wpływać na oba pojazdy. Zarówno helikopter, jak i motorówka wydają się zabijać, a przynajmniej poważnie ranić graczy, którzy podchodzą zbyt blisko. Ten błąd jest najbardziej oczywisty w przypadku helikopterów, które raniły, a nawet eliminowały graczy, którzy mieli z nimi kontakt. Przynajmniej obrażenia helikoptera wydają się być zadawane w kawałkach, co daje szansę na reakcję. mister Fresh Asian napotkał ten błąd podczas jednego ze swoich najnowszych filmów z wyzwaniami, chociaż nie miał pojęcia, co się stało. Udało mu się uciec, zanim helikopter zepsuł mu wideo. Z drugiej strony motorówka wydaje się natychmiast zabijać graczy, którzy jej dotknęli. Nie zdziwcie się, jeśli Epic wyłączy pojazdy podczas weekendu, gdy pracują nad naprawą. W międzyczasie upewnijcie się, że trzymacie dystans od pojazdów, których nie planujecie używać. Jeśli nie, możecie skończyć jak jedna z osób, która w ciągu sekundy znalazła się w lobby. Drugim newsem jest wypowiedź streamera SypherPK, którego zdaniem lotnia Deadpoola jest pay to win. Korzyści kosmetyczne Fortnite nie są niczym nowym. Istnieje powód, dla którego wszystkie spocone skórki to kobiety. Oferują mniejszy model postaci, co oznacza, że twój skin zajmuje mniej miejsca na ekranie z perspektywy trzeciej osoby. Nie zawsze może się tak wydawać, ale Epic był nieugięty, że hitboxy są takie same dla wszystkich skórek. Jest to niewielka zaleta i daleka jest od znaczenia pay to win. W przeszłości występowały bardziej rażące problemy. Oryginalne skórki zabawkowych żołnierzyków pozwalają wtopić się w otoczenie, a emotka głębokie dabowanie pozwala schować się pod oknami, aby uzyskać łatwe strzały strzelby. Oba te problemy zostały odtąd naprawione.
Epic dodał opóźnienie do strzelania po anulowaniu emotki i wprowadził łatki brudu do skórek zabawkowych żołnierzyków. Sypher P K zauważył coś z nowym gliderem Deadpoola, który może umieścić go w kategorii z głębokim dubem i zabawkowymi żołnierzykami. Jak wyjaśnia w swoim filmie, streamer oglądał bugę i zauważył, ilu graczy używa tego glidera w profesjonalnych potyczkach. Po dokopywaniu się nieco głębiej, Cypher zauważył, że kolor i animacja szybowca bardzo utrudniają wrogom trafienie cię w niebie. Dlatego widzisz tak często profesjonalnych graczy korzystających właśnie z tej lotni. Lotnia ta była w sklepie z przedmiotami, co oznacza, że gracze nie mieli szansy go odblokować bez wydania fałdolców. Glider, który oferuje przewagę konkurencyjną tym, którzy zapłacili, jest z natury pay to win. I jak zauważył Cypher, dla Epic byłoby nieco niezręcznie, aby usunąć ten glider w tym momencie, ponieważ jest on częścią najnowszej promocji Deadpoola. Jednak byłoby niewygodne widzieć każdego gracza używającego Draga Corna w następnym turnieju. Epic tradycyjnie było dobre w naprawianiu tych zalet. Nie jest jednak jasne, w jaki sposób mogliby dostosować Draga Corna, aby usunąć tą przewagę. Musimy poczekać i zobaczyć, co wykombinują. Trzecim newsem jest informacja, co się stało z darmowym plecakiem neonowych skrzydeł. Jeszcze przed koncertem Major Lazer mówiło się o darmowym plecaku. Nikt go jednak nie otrzymał. Przed najnowszym eventem, który dział się w trybie imprezy, wiele mówiło się o darmowym, aktywnym plecaku, jaki mieli dostawać gracze. Niestety termin minął, event się odbił, a plecaka dalej nie ma. Nadzieję daje samo Epic Games, które na swoim Twitterze poinformowało, że to dopiero początek i przed nami jest jeszcze wiele podobnych koncertów. Wszyscy byli przekonani, że chodzi tutaj o koncert, natomiast jak widać Epic w żaden sposób nie poinformowało o dostępnym plecaku. Prawdopodobnie napotkano na jakiś błąd i przesunięto jego premierę na kolejny event. Teraz powstaje pytanie, o jakim terminie dokładnie mówimy. Tutaj próżno szukać dodatkowych informacji. Na oficjalnym Twitterze czytamy jednak, że takich wydarzeń będzie więcej. Trochę to jednak dziwne ze względu na opis plecaka, który brzmi w następujący sposób. Świętuj światową premierę królewskiej imprezy z reaktywnymi neonowymi skrzydłami. Zaczynajmy imprezę. Brzmi to tak, jakby skrzydła miały być dostępne tego samego dnia, co wypuszczenie nowego trybu. Dlatego większość osób uznała, że skoro tak się nie stało, to najpewniej chodzi o koncert. Na nim też nie zobaczyliśmy nowego plecaka. Póki co trzeba czekać na jakieś dodatkowe informacje w tym temacie. Może prawdziwa premiera trybu jeszcze przed nami? Trudno tutaj wyjaśnić, co się stało i dlaczego. A teraz przechodząc do części, jak dostawać się do gierki z samymi botami, używając specjalnego exploita. Dobieranie graczy oparte na umiejętnościach jest główną skargą wielu graczy Fortnite. Wielu z nas gra od samego początku gry, co oznacza, że nasze lobby polegające na dopasowywaniu umiejętności są znacznie trudniejsze niż starodawne mecze Fortnite. Do tego stopnia, że wiele osób woli grać z niedoświadczonym przyjacielem niż kimś znacznie lepszym od nich tylko po to, aby mieć szansę na łatwiejszy mecz. Niestety dobieranie graczy oparte na umiejętnościach prawdopodobnie pozostanie. Epic pragnie, aby nowi gracze dobrze się bawili, co oznacza, że nie chcą, aby spocone skórki piłkarskie uwięziły ich w pudełku i sprawiły, że chcą odejść. Istnieje jednak sposób na samodzielne wejście do lobby pełnego botów.
Leaker iFireMonkey nakręcił film na ten temat. Wszystko, co musisz zrobić, aby dostać się do takiej gierki, to utworzyć nowe konto w telefonie, zaprosić to konto do gry z głównego konta i wyjść kontem z telefonu. Nie będziesz chciał grać z kontem bota, jeśli chcesz, aby ten exploit zadziałał. Jeśli zalogujesz się do gry za pomocą drugiego konta, zabierze cię to z lobby pełnego botów. Czy wygrana w jednym z takich meczów da ci satysfakcję? Prawdopodobnie nie, zwłaszcza jeśli masz wprawę w grze. To są lobby, przez które przejdziesz, prawdopodobnie wygrasz, nawet nic nie robiąc, ponieważ burza zabija większość ostatnich botów. Po graniu w prawdziwym lobby botów ze znajomym, który jest nowy w grze, może powiedzieć, że szybko się starzeją. Wygrywanie gry pełnej botów nie jest przyjemne po ponad dwóch latach doświadczenia w grze Fortnite. Mimo to fajnie jest grać w Fortnite jako Bóg od czasu do czasu. Możesz nawet trochę podnieść poziom konta bota, aby lobby wypełniało się prawdziwymi, niewykwalifikowanymi graczami. I jeśli chcesz się zrelaksować w lobby botów Fortnite, teraz wiesz, jak to zrobić. Exploit ten raczej nie powinien być banowany, lecz musicie zwrócić uwagę na to, że wykorzystywanie jakichkolwiek błędów gry jest banowane, więc robicie to na własną odpowiedzialność. I to by było na tyle z tego materiału. Przypominam subiku oraz łapce w górę, jeśli film ci się spodobał, a ja się żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!
I am. 'Cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.